Czy tak jak ja, zawsze marzyliście, aby kiedyś kogoś ukamieniować? W BackPack Battles jest to możliwe. Weź Bag of Stones i kamienie, a potem rzucaj w przeciwników, jak tylko popadnie. Ja już spróbowałem, a wy spróbujecie? Pierwsza runda. Jeszcze nie mamy kamieni, więc jeszcze nie mogę ją nazwać ukamieniowanymi rundami. Nieważne. Ale wa... Kuźwa, młota dostał. Bez młota to nie... O, jest kamień. Dobrze, dobrze, dobrze. Bez młota to nie robota, a z młotem to roboty też może nie być, bo jak się coś walnie mocno, to... Nieważne! <laughs> Wiecie, że jak głupoty pierdzielę. Kupmy sobie patelnię, nie używam jej jeszcze, ale bardzo chętnie ją wrzucę y, jako drugą łopatę. Bo z łopaty mimo wszystko kamieni mogę dosyć często dostawać. Oczywiście w sklepie będę patrzył i kupował wszystkie kamienie. Dlaczego ludzie mają tak dobre buildy startowe? To jest niesamowite, że ja takich buildów startowych nie dostaję. I robimy Rainbow Gooberta na ukamieniowanie. To jest ten plan, który ja go po prostu czuję wewnętrznie, nie? Jakby wiecie, o co chodzi. What? W ogóle patrzcie wy to! Tu w prawym dolnym rogu jest dodany, może easter eggowo czy coś? Kula śnieżna, jak ją ponadpierdzielacie kilka razy, coś wam się na ekranie śnieg zacznie pojawiać. Yo! Chyba że to się po prostu włącza i wyłącza. Chyba tak. To dzisiaj zagramy sobie, widzowie, ze śniegiem. Gdzie będziemy że, ze śniegiem. Ale to chyba tylko w menu w takim razie. No dobra, też spoko. Nie spodziewałem się, ale fajne, głupie gówno, ty. W końcu jakiś winek, więc jest okej. Dyją. No i mamy, widzowie, tutaj piękny śnieg. Nawet jakoś bardzo nie przeszkadza, mi się wydaje. Takie dosyć przyjemne. Ta, przyjemna ta grafika tu przynajmniej mi się wydaje jest. Więc, więc fajnie. Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać. Ja jestem... Mi się giga podoba. O, mo może tak powiedzmy. Mi się giga podoba. Jestem zadowolony. Dobra, mimo wszystko porolowałbym trochę więcej. No są kamienie. No to kamienie mam, no ale co mi z kamieni, jeżeli ja nie mam Pack of Stones na to? Trochę kiepsko. E, Wooden Sworda bym jeszcze też chciał. No jak już robimy Rainbow Gooberta pod to, to fajny by był. I tak serio mówiłem o tym Rainbow Goobercie jak coś, nie? Z, z góry sobie walnąć na przykład golema, a z dołu sobie walnąć T T. O kuźwa ty. Villain Swordzik? Ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek leciałem pod Villain Sworda. Pierdzielę. Powiem wam, pierdzielę, bo no mimo wszystko, jak już lecę pod kamienie, to już zostańmy z tymi kamieniami, nie? No, no i jakoś to mamy. Zrobimy sobie pierwszego guberciora. E, pod oczywiście mieczyk. No tutaj staminowo będzie ciężko.
No, aczkolwiek mam bardzo dużo broni i kurczę, aż w szoku jestem, że go nie udało mi się zburstować. To ma aż takie leczenie na tym wszystkim, ale głupio. No i kolejny gubercior też będzie wchodził bardzo ładnie. Oczywiście wszystkich tych takich głupie kupujemy. Gówna. No i fajnie, kurde, edycja świąteczna. W sumie poprzedni odcinek jak wam wszedł, to on już wszedł wam typowo na święta, nie? Czy ja źle mówię? Chodziło mi oczywiście o Mikołajki, że wam wszedł typowo na Mikołajki. Ale no kurczę, wydaje mi, wydaje mi się, że tak dokładnie, dokładnie tak jak powiedziałem. Okej, robimy sobie guberciora, tutaj mamy kamienie, które rzucamy, oczywiście. Już zaczynamy powoli kamieniować przeciwnika. E, tych kamieni bym potrzebował. Kuźwa, no ja tu zdechnę, ty. Na jednym H P się trzymam. Bag of Stones i prezenty. Uuu. Okej. No to tu już coś fajnego będzie, bo te prezenty naprawdę mi dadzą dużo pieniędzy, przynajmniej mam taką nadzieję. I zobaczymy, co, co z tym razem nam się uda z tego zrobić. Weźmy, powysprzedajmy kilka rzeczy tym rekokumbulatorem, bo to wydaje mi się może być nawet worth tego. Coś z tego mamy. Nie jestem z tego zadowolony jakoś bardzo. E, mam, chociaż no przynajmniej się trafiło, że przeciwnik nie ma za bardzo broni, e, więc tu raczej na pewno wygram. No kamienie będą mocno już rzucać w tym momencie, więc fajnie. W końcu wygrana, zobaczymy co... Jezus Maria, ile rzeczy! Nie za dużo tego tutaj? Będąc całkowicie szczery, nic mi się tu nie podoba. A nie, albo biorę w takim razie mister Struggles, albo Cauldrona. Bo tylko te dwie rzeczy jakiekolwiek mają tutaj sens. No i raczej zostanę przy mister Strugglesie, który może mi dać e, na przykład Miss Fortune, która jest fajna, e, jak na to, co oferuje. No i mamy kolejną, e, kolejnego Guberta do roz, rozdysponowania, <laughs> że tak to powiem. Całkowicie szczerze, nie widzę miejsca na Vampire Glovesy. Ten Wrong Hero Sword jest... nie wiem, co mam o nim myśleć. Tak samo jak Lump of Coal też wydaje mi się useless trochę. No jest bardzo tak specyficznie bym to nazwał, aby to jakkolwiek sensownie wszystko pomieścić, więc no, no nie wiem. Miss Fortune póki co też nie będzie jakoś sensownie działać, no nie wiem. Nie mam za bardzo możliwości fajnie odpalania całokształtu. Nie wiem, czy jestem w stanie to jakkolwiek sensownie tutaj bardziej zmieścić. No ten Hero Sword z jednej strony jest spoko, Wiley Collar już jest naprawdę fajny, bo mogę dostać szczęście, na które Miss Fortune po prostu będzie jakkolwiek działać sensownie. I myślę, że na tym bym powinien zostać. Tutaj oczywiście no muszę to tu wrzucić. Tutaj nie mam nawet innej opcji.
A to, to już nie wiem nawet, gdzie ja to wrzucę. Byle gdzie, no cokolwiek się niech odpala już, nie? Jakieś przyspieszanie, kolejne sloty, kolejny kamień, no to już mamy cztery. Yy, takie jeszcze cztery bym chyba bardzo chętnie widział na ulepszanie, no bo cztery wykorzystam sobie na zrobienie golema, a kolejne cztery bym chciał, żeby kamieniować przeciwnika. E, to by było naprawdę sympatyczne. Tylko jeszcze jak to tu ułożyć, żeby to miało rację bytu? Na razie jest chyba okej. Ja i tak póki co, szczerze wam powiem, nie zużywam staminy. Więc nie wiem, czy nie użyć to w taki sposób, żeby Hero Longsword jakikolwiek był i działał tu. Tutaj sobie ustawmy Miss Fortune, niech też działa, bo raczej będę dostawał to szczęście, mimo wszystko. Powinno być spoczko, powinno być spoczko. No i Miss Fortune będzie działać, na razie przyspieszenie daje, więc jest ok. Dobra, co tutaj tym razem? Kolejny Bag of Stones, który na pewno chce? Rubin? Kamienie to świetne, że dostaję, ale ten kurde, perfekcyjny rubin? Ciekawy. Bardzo ciekawy. No mam... Kuźwa, ile ja mam kamieni. Teraz to sobie uświadomiłem. Ja banana chyba nie będę w ogóle potrzebował w tym buildzie. Tak myślę? Średnio mam miejsce na tego banana, ale nie wyrzucałbym go jeszcze, bo nie wiem dokładnie, jak ze staminą jest. Póki co low. Ale później czy będę potrzebował? No kurczę, patrząc na to, że ja na golema w sumie idę, to na pewno nie. Dobra, weźmy sobie po prostu, użyjmy coś takiego, niech przyspiesza mi coś takiego. Jest okej. Jest jakkolwiek okej. No tutaj średnio się ten Blood Goobert odpala. E, jeszcze potrzebuję oczywiście na Lightsabera. No to kurwa, to na razie działa. Ja jestem aż w szoku. Co to jest dobre, ty. Spike Shielda bym zachował, bo brakuje mi jakiegoś takiej, jakiejś takiej fajnej tarczy właśnie. A tak to jest, kurde, naprawdę sympatycznie, ty. Wydaje mi się, że ja tu się będę naprawdę fajnie leczył, więc ja bym False Life'a wziął. Ten, ten, ten Rubin tu wszystko mi się wydaje póki co leci. E, czy ja chcę Mana Orba? Chyba nie chcę Mana Orba. Chociaż e, na Blueberry, żeby szybko szczęście generowało, by byłby dosyć ciekawy. Nie ukrywam. Dobra, na razie spoko. E, zauważyłem w ogóle, że ja bardzo często gram e, bardzo, bardzo ofensywnie. Przynajmniej się staram, nie? O tu jakaś broń, o tu to, o tu tamto. I zazwyczaj mało idę pod e, heala, czy pod e, obronę, czy właśnie takie typu rzeczy, które no mimo wszystko, nie oszukujmy, one się, są mega przydatne i wręcz nawet bym powiedział kluczowe e, w tego typu e, rzeczach. Więc e, bardzo często przez to sobie e, potrafię przegrać głupio podejście, bo po prostu się nie leczę na przykład albo coś. I jest to mega błędne, a ja i tak to robię. Więc okej, no bo na przykład nadal mam tarczę, którą sobie stwierdziłem, że sobie zachowam. No dobrze, jestem mądry, zrobiłem tak. No ale nadal nie jest to na tyle dobre, nie? Jakby, no na przykład niepotrzebna mi jest ta gwiazdka. W tym buildzie ona mi się nie przyda kompletnie. Bo co ja, jedyne co mi tu zużywa staminę w tym momencie to jest Hero Longsword.
Okej. No i co? No i nic, właśnie. Nic. No ten wampiryzm. To mi się nie podoba, że mi się ten wampiryzm generuje. Nie chciałbym, żeby wampiryzm był tą rzeczą, którą bym generował najczęściej. Tak samo mam, ile? Dwa stamina saki. No to nie jest jeszcze jakoś, no wiadomo jak dużo. Ale nie potrzebuję aż tyle na przykład. Na przykład, na przykład nie. To tą gwiazdkę raczej na pewno sprzedam. No i pytanie, czy ja chcę Mana Orba na przykład sprzedać? I jeszcze jedno blueberry. Mam trzy blueberry i wydaje mi się, że to jest wystarczająca ilość. Nie będę potrzebował więcej. Mana Orba za to bym zostawił, żeby na pewno generować manę dużo na to wszystko. No kolejną Miss Struggles raczej nie potrzebuję, za to Guberta na pewno, Gublinga na pewno i mam wszystkie. Teraz mi tylko brakuje grzyba. Z dwa sprzedałem. <laughs> Jestem genialny, widzowie, jestem genialny. Grzyba. I potrzebuję jeszcze czego? Lightsabera. O, nieźle, nieźle. Bardzo, znaczy fajnie, że grasz pod wampiryzm, tylko że nie masz wampiryzmu, więc trochę mam z siebie bekę. Kruk, kurde, no nie. Ani Ripsaw Blade na ten build, ani Kruk. Nie, na, nie, nie idę pod debuffy tu, mnie nie obchodzą te debuffy. Jest grzyb. Jest grzyb. Tylko on jest problematyczny. Dlaczego? No bo grzyb tak troszeczkę potrzebuje, myślę, drugiego grzyba, żeby to działało. Ja slotów tu nie mam, damn! Ile ja slotów na to wszystko zużywam? No ten prezent prędzej czy później też pójdzie out. Czy naprawdę dostaję randomowe buffy i praktycznie zawsze z tego dostaję wampiryzm, czy mi się wydaje? Bo tak trochę od tego zależy, jakie ja będę tak naprawdę dostawał itemy. No nie? Acorn Collar, no nie chcę. Grzyb, no Stone Helmet na pewno sobie zostawię, bo on jest dobry. O, tutaj tak trochę zdupiłem. Trudno, ale sloty na to wszystko ma, więc się nie ma czym przejmować. I jest grzyb. Naprawdę spoko, tylko coś bym musiał w takim razie sprzedać. Ajajaj. No i pytanie co? No bo sloty powiedzmy mam, blueberry się nie pozbędę. Turbo Shelly na clearowanie i leczenie nie ma raczej opcji, że będzie na sprzedaż. Mm, no prędzej czy później na pewno Hero Longsword idzie out. Chyba że go w ogóle zostawię. I po prostu... Chociaż najlepszy był, lepszy od niego byłby na przykład Falcon Blade. On trochę zwiększy mi damage, no ale co mi z tego damage'a tak w sumie? Tak samo Rebel Whelpa prędzej czy później też pójdzie out. Pozbądźmy się tego Hero Longsworda już teraz. I po prostu, bo później to miejsce zajmie na jakiś czas przynajmniej Lightsaber. Więc zobaczymy na jak długo.
Ale na pewno na jakiś czas. O, no są sloty za trzy. Ja muszę raczej tego Stamina Saka kupić, bo ja nie mam po prostu miejsca na inne sloty, co jest przykre bardzo. Zróbmy sobie tutaj jakieś takie rzeczy. No tego White Lily Collara bym musiał też o wiele lepiej mm, ustawić. W miejsce, gdzie są itemy, które się naprawdę często mogą odpalać. Niestety nie widzę póki co takiego miejsca. Trudno, no. Ustawmy to na razie byle jak. Niech to się łączy. Szukamy lightsabera. <coughs> Aż mi się zakrztusiło. On mi bufy zdejmuje. I tak sobie będę generował dużo. No w tym momencie wampiryzm mi nic nie daje. Nie leczę się aż tak dużo. No nie wiem. E, ale kurde, kamieniuje. Nadal nie... Wow. Ty. Powiem tak, posprzedaję kilka rzeczy. Buty bym raczej zostawił, bo one są naprawdę mocne. Ale ten Burning Sword? Kurde, no jakby mi się trafił, wam powiem, jeszcze jeden Whetstone? No on by był świetny! Zwiększanie D P S-a tych kamieni niektórych. Ja to widzę dobrze, tylko brakuje mi rzeczy na niego. Ale widzę, widzę potencjał w tym naprawdę mocny. No jakoś coś z tego mamy. Nadal naprawdę nie dostałem hard containera. Ja bym bardzo chciał hard containera tutaj. No kurde, ukamieniowany, kolejny do kolekcji, ty. Ja normalnie zacznę... Co ty mi w ogóle tu dajesz? No to są takie okej rzeczy, ale nie raczej na ten build, stary. Ale z... no Dueling Battle Rage. To jest kompletnie nie na ten build. Autentycznie. Ani Battle Rage'a nie mam, ani nic. A nie potrzebuję raczej Battle Rage'a. No to kolejne świetne jest. O kurde, no nie mam rzeczy. Jest lightsaber. Tyle dobrze, ale kurde, no nie wiem, nie podoba mi się to. Po co ja te sloty kupiłem? Dobra, czas się pozbyć Rabi Whelpa. Trochę przykre, ale po prostu raczej prędzej czy później nie dałbym rady ogarnąć sobie... Muszę to już teraz zrobić. No niestety nie połączyłem gubertów, też trochę przykre. Więc tego Rabi Whelpa nie mu... Znaczy, no tego lightsabera na teraz bym nie musiał niby mieć, ale lepiej mieć niż nie mieć. No i tutaj slotowo jakoś to muszę też pomieścić niestety. Uj. No, nie jest to ułożone najlepiej, co prawda, ale też nie jest najgorzej. <laughs> Mogło być gorzej. Mogło, zdecydowanie mogło. Dobra, ze staminą nie będzie miał problemu. Ja raczej sądzę, że prędzej czy później tego Whetstone'a pójdę out, nie? Trochę przykre, ale raczej taki jest, yy, taka jest pewność.
Jeżeli dobrze wyliczyłem, na ostatnią rundę będę miał Rainbow Gooberta. To Pandemonium jest tak broken w ogóle rzeczą. Ja nadal nie rozumiem, dlaczego to jeszcze nerfa żadnego sensownego nie dostało, nie wiem. Nie będę miał Rainbow Gooberta. Nie zrobię go. O no, ale przypał. To mi też nie jest potrzebne. No nie, nie zdążę go zrobić. Łeee. W ogóle, że mi się... Naprawdę? Jakby... Nie mam też kamieni na to tyle. Kuźwa, nie podoba mi się to. Nie wyszło to tak, jak chciałem. No, będzie trzeba na, ostatnim, na ostatnią rundę zupełnie inaczej to ułożyć, no ale... Nawet bije, <laughs> więc coś najgorzej nie ma. Tak mi się przynajmniej wydaje. No brakuje tu temu czemu, tego czegoś w tym buildzie. No nie, nie oszukujmy się. Brakuje tutaj tego czegoś w tym buildzie. Powiem wam tak. Teraz y, łączę sobie w Lightsabera. Ok. Później jeszcze muszę Blood, musiałbym wszystkie połączyć. Mam dwie rundy. Nie ma, nie zrobię Rainbow Gooberta, choćby skały srały. Więc tak, Poison Goober idzie out. No bo nie, nie mam po prostu na tyle, tyle miejsca. Niestety, chciałbym bardzo, a nie mam. E, powrzucajmy tu kamienie, tak żeby po prostu zrobić sobie kontener. W przyszłej rundzie mi się troszeczkę sloty pozwalniają. No teraz mi się trafiasz. No stary, taki przypał żeś mi wyrobił. No przykro mi teraz, naprawdę mi jest przykro. No niestety. Weźmy za to może drugą panią Struggles, może mi coś więcej da. O, no nie pamiętam, ile mam H P, ty. Nie spojrzałem na to do końca. Przegrałem? Nie, jeszcze mam jedną rundę. Idealnie, jak dobrze. Dziwne, stary, że ty miałeś pandemonium. Naprawdę teraz mi to dajesz? Ty jesteś cienki jak nie wiem co. Te wszystkie rzeczy out oczywiście. No i teraz przyszedł czas na łączenie tego wszystkiego. Dzięki, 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 wow, naprawdę, ale ty jesteś dobrym człowiekiem. Weź ty się kopnij w bambus najlepiej, jak nie w coś innego jeszcze. I wypadł mi stąd, bo... O, kamień, dobrze. Bo ci kopa zasadzę, to ino roz. Autentycznie, nie? Boli mnie to fest. Tak, patrząc na to, jak ten build działa i wszystko, Blood Goobert jest, no, no niezbyt jest dobry, nie? Nie oszukujmy się, te sloty raczej też nie zmieszczę. No prezent już mi tutaj niezbyt dużo da, więc raczej sobie go również się go pozbędę. Chcąc, nie chcąc, no taki raczej, raczej żywot tego mi się wydaje będzie. No bo, bo co, dostanę randomowe buffy na start, ale to jest wszystko i to teraz mi dajesz drugiego whetstone'a, dlaczego ty mnie, kurde, takie nieprzyjemności robisz na starcie, stary. No.
Weź! Naprawdę Shield of Valor też by był tu dobry, jakbym go tu w tym miejscu w sumie wrzucił. Dobrze. <clears throat> Build wygląda na gotowy. Ciekawy jestem, czy mocny. On się wydaje dosyć potężny, jak tak się na niego spojrzy. Eee, tylko czy jest na tyle potężny, to tego nie wiem. Trochę, no, no nie jest. No jakby, no nie jest. Po prostu nie jest. Myślałem, że Stone Golem będzie bił więcej, bo on na starcie bije y, aż plus trzydzieści D P S-a. Mm, i się odpalił w ogóle siedem regena, żeby zredukować sobie cooldown i zwiększyć sobie plus y, pancerza. No niestety, to miało zwiększyć jego pancerz. To w ogóle miało leczyć dużo, no niestety nie leczyło. Jak miał Burning Blade'a, byłby lepszy. Mana Orb miał mi po prostu generować szczę-, manę, żebym mógł szczęście generować z Blueberry. Widzę, że chyba za mało, patrząc na to, że ja szczęścia nie mam. To miało niszczyć buffy przeciwnika, które no nie były mimo wszystko niszczone jakoś mega potężnie. Nie leczyłem się wcale tak mocno, jak liczyłem na to, może dlatego, że guberty wszystkie out poszły. To mi też miało dawać regena i, i szczęście. No nie wiem, zobaczymy może na Historic Playu, czy może nie wyszło mi tam lepiej. No dobrze, zobaczmy, zobaczmy. W takim bądź razie. Autentycznie wydaje się, że po przeróbce build jest o wiele gorszy. I ja naprawdę zużywam aż tyle man, tyle, tyle staminy, że tylko ta jedna, jedyna broń, która zużywa staminę, aż tyle jej poszło? Chyba że chłop miał tarczę po prostu. Nie no, coś, to, to, jak takie buildy le-, ludzie dostają, to jest w ogóle niebo a ziemia, nie? Co to jest? Chłop ma tyle buffów? What? No nie wiem. Ja już chyba wchodzę powoli na rangi, gdzie ludzie przestają grać dla beki. I to jest dziwne i przykre. <laughs> Mimo że, no jak widzicie, te dwa kamienie w, w tyle biją, a ten nic. Damn, widzowie. To już są naprawdę ciekawe buildy. Też na Staff of Healing raz bym chętnie poszedł, bo jestem giga ciekawy, jak one tak naprawdę działają. No build w ogóle pod kamienie nie działa. No nie działa ten build. Wyszedł kiepski. Jak macie, widzowie, jakiś pomysł na to, jak zrobić build pod kamienie dobry, dajcie mi znać, ja bardzo chętnie się nim zajmę, pobawię, zobaczę. No tutaj mam bardzo randomowo, widzę, pod względem tego, jakie buffy będę generował. Bo to wszystko od tego zależy, co Mana Orb mi zarzuci. Z tego, co widzę. Jak daje przyspieszenie, to wygrywam. Jak mi daje coś innego, no to już gorzej, nie? No bo głównie przyspieszenie leci mi z Burning Sworda.
No tu na przykład Empowera nawet wygenerowałem i też gówno. Mimo że kamienie biją po aż dziewięćdziesiąt, no one mają cooldown duży. Nie wiem, nie wiem. Kurde, może nie powinienem go ustawiać na tym plecaku, a na samym przyspieszeniach może po prostu i to by było lepsze. Też się muszę nad tym zastanowić. No ale... No nie wiem. Chętnie powtórzę kiedyś build na kamienie, ale na może lepszy, ciekawszy, sensowniejszy. Może ulepszać powinienem tak naprawdę z tą golema tym Goobertem, a nie ten. No na przykład przyspieszenie generuje, no i kamienie zaczynają, mają pół, no kurde, jak kamienie mają pół cooldownu, no to jest o wiele lepiej. No powinienem na przyspieszenie mocniej tu grać. No, no nic, nie wyszło niestety. Ostatnią rundkę spróbujemy. Tak dla pewności, czy na pewno jest tak gówniane jak myślę. No chłopie, na Staff of Fire, na wampiryzm kiepski pomysł. Już wygrałem, mimo że byłem pewny, że przegram. Chciałem dopowiedzieć, kiepski pomysł, ale nie kiepskiejszy, kiepski, gorszy niż mój. Ogólnie myślę, że Rainbow Goobert z jakimkolwiek buildem naprawdę dobrze by działał. Jednak kamieniowanie potrzebuje prawdopodobnie dość specyficznego builda i itemów. Możliwe również, że wybrałem złą postać pod to. Jednak grałem to, co mi gra dała. No i tyle. Dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Na razie!